Witajcie w kolejnym odcinku związanym z egzaminem EE21. Jest to egzamin związany z nową podstawą programową, która weszła w 2017 roku. Więc jest to takie w sumie śmieszne połączenie dwóch starych egzaminów, czyli E18, E19. Czyli coś, co po prostu miało być łatwiejsze, a w teorii jest trudniejsze. Jeśli chodzi o mnie, to ja akurat mogę tutaj omówić kilka rzeczy, ponieważ no, jeśli chodzi o sam egzamin, no to głównie tutaj jest też naprawienie usterki. To akurat wykaz możliwych usterek w układzie pneumatycznym linii technologicznej tutaj. No ale mamy też schemat połączeń elektrycznych elementów układu sterowania z PLC. No i wydruk programu sterowania linii technologicznej, ocena poprawności działania programu zapisanego w pamięci sterownika. Czyli co to znaczy? My dostajemy już gotowy program, który musimy sobie tam zmodyfikować zgodnie z tym, co to jest napisane. Czyli no diagnostyka błędu, poprawa kodu. No to jest trochę bardziej skomplikowane, lepiej według mnie pisać własny kod, niżeli po kimś poprawiać. No ale tak sobie wymyśliło to nasze fajne państwo, żeby zrobić taki egzamin. No w tym odcinku chciałbym się skupić głównie na tutaj punkcie związanym z tym podłączeniem do tego PLC, ponieważ to jest dosyć proste. No i w sumie też możliwe, że te usterki to też mogę tam mniej więcej o czymś wspomnieć, ale to pod koniec odcinka. Najpierw zajmiemy się tym sterowaniem PLC. Mamy tutaj niewiele elementów, więc powinno nam to dość szybko pójść. Więc przekładamy to na drugi ekran i zajmujemy się tu w naszym FluidSimie robieniem tego układu. Po pierwsze wyciągamy nasze PLC, w tym wypadku moje jest takie, wasze może być inne. Głównie chodzi o podłączenie tutaj prądu. Ja mam akurat 24, wy możecie mieć prąd stały, więc zawsze zwracajcie uwagę na to, co tu jest. <clears throat> Mamy w pierwszej kolejności czujnik, znaczy przycisk sterujący Normal Open. To sobie tutaj daję ten przycisk sterujący. Potem mamy czujnik położenia tłoka i to jest czujnik kontaktronowy. O, mamy czujnik kontaktronowy. Potem mamy kolejny czujnik kontaktronowy.
I czujnik, dwa czujniki zbliżeniowe. Jeden ma być pojemnościowy, drugi indukcyjny. Pojemnościowy, indukcyjny. Ok, to sobie łączymy. No i tutaj podłączyliśmy sobie to. Teraz jeszcze tylko opis, czyli S1, B1, B2, B3, B4 i B4. <clears throat> Jeszcze mamy krańcówkę z rolką na samym końcu nasze S3. Tak akurat to jest nazwane. Switch with rolls S3. Ok. No i teraz mamy nasze cewki. Mamy trzy cewki, jedną lampkę. Więc to też nie jest jakieś tam bardzo skomplikowane. Wyciągamy jedną cewkę, drugą, trzecią. Lampki opisywać nie będziemy, bo jest jedna. Oczywiście wy na egzaminie opisujcie. <clears throat> Ok. I teraz Y1, Y2, Y3. No i z tego by to było na tyle, jeśli chodzi o nasz układ podłączenia do naszego sterownika PLC. Więc wróćmy do naszego egzaminu. Zajmmy się takim pokrótce jeszcze omówieniem tego błędu. A niż do tego przejdę, jeszcze Was bym chciał zachęcić do wejścia do naszego Patronite'a. Link będzie w filmie poniżej. I oczywiście wsparcia naszego kanału, ponieważ bardzo nam zależy na tym, aby dalej się móc rozwijać.
Ok, to wróćmy więc do naszego egzaminu. Jest tutaj, znaczy proszę nas o to, abyśmy wskazali możliwość usterek w częściach pneumatycznej, części pneumatycznej układu sterowania linii technologicznej. Więc kwestia jest taka, no, że tutaj mamy jakiś tam układ pneumatyczny, ale też mamy ten dokumentacja technicznej linii technologicznej, więc ewentualnie tak patrzę i mi się wydaje, to usterki są następujące. Rolka może się zużyć, czujnik B1 albo B2 może się poluzować i może wskazywać złe położenie tłoka. Tu ten przegub może się w jakimś stopniu zużyć. Co jeszcze? Tutaj mamy jakąś tam taką suwnicę jakby, żeby nam nie spadł ten klocek, czyli tu nasz tłok może być poddany jakiejś sile z góry, która powoduje, że gdzieś jakieś uszkodzenia mogą być. No a tak to myślę, że było na tyle, bo nic więcej w tej części pneumatycznej się nie da wymyślić. Czyli głównie tutaj na tych czujnikach można się skupić to, że te siłowniki mogą się gdzieś tam powyginać pod względem ciężaru. No więc tu tak dużo usterek nie ma. No jeszcze ewentualnie ta mechaniczna usterka, no to te rolki mogą się zużyć. No ale to tak o to nas nie pytają. Ale co najważniejsze przy S3 rolka się zużywa, B1, B2 mogą się poluzować. No i ten przegub tu też może ulec jakiejś awarii. Więc więcej takich poważniejszych usterek bym nie widział. Reszta to jest takie doszukiwanie się błędu na siłę. Jeśli chodzi o ten egzamin, no to by było na tyle, ponieważ no niestety, ale bez tego tutaj programu to jest trochę ciężko, żeby cokolwiek zrobić. Więc naprawdę było to trudno do ogarnięcia. No potem jeszcze można tutaj zrobić tą tu dopisać ten listę przyporządkowania, ale to też wszystko zależy od waszego PLC. Oznaczenia powpisywać to nie jest, myślę, że problem, to wszyscy potrafią. No i odpowiedź tak czy nie, to też bardzo prosta rzecz. No ogólnie egzamin z 2000, którego to jest 2000, gdzie to jest tu 2021. No nie był jakiś tam za bardzo trudny, więc myślę, że kolejne egzaminy też będą w miarę proste. No i nie sprawią nikomu zbytnio jakiejś większej trudności. Dobra, ja się z wami żegnam. Do kolejnych odcinków. Cześć.